Początek maja to wyjątkowo napięty okres w kalendarzu. 1 maja Święto Pracy, dzień później Święto Flagi, 3 maja Święto Uchwalenia Konstytucji, a dalej...
Po weekendzie majowym szykuje się nie lada gratka dla miłośników sportu i turystyki, bowiem Nyskie Biuro Informacji Turystycznej na dzień 4 maja planuje otwarcie sezonu.
Otwarcie sezonu turystycznego wiązać się będzie z takimi mini targami turystycznymi, plus bardzo ciekawe koncerty. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta oraz gości do nas przybyłych.
Miasta w regionie również organizują podobne przedsięwzięcia, dlatego trzeba mocno postawić na promocję Nysy i regionu, bowiem konkurencja jest silna i nie śpi. Około 14:30 odbędzie się konferencja Turystyka na ziemi nyskiej, na której mają zostać zaprezentowane nasze najlepsze walory.
Będzie to impreza, która ma przede wszystkim promować województwo tutaj nasze opolskie, powiat nyski, czyli będą wystawcy, będą materiały, ulotki, promocje, to wszystko, co możemy widzieć w okolicy. A z roku na rok, myślę, będzie to impreza coraz szersza, z rozszerzeniem na kolejne może województwa, może nawet państwa jeszcze ościenne, chociaż akurat tutaj czeska strona na pewno nas nie zawiedzie i tutaj do nas przybędzie.
W programie przewidziano m.in. występy zespołów Stokrotki, Harmonia w Chaosie, Shane czy zespół Relax. Natomiast o godzinie 15:30 odbędzie się slajdowisko globetrottera Leszka Szczasnego, Randka w Afryce, czyli z piekła do raju.